Siemanko wszystkim. Dzisiaj postanowiłem, no już na zakończenie orania praktycznie, bo jeszcze została mi w sumie jedna działka, taka większa, nagrać kawałek filmika, jak to idzie. Tutaj kończę takie najgorsze działki, które są krótkie. Eee, no i przez to ciężkie dosyć do orania, bo trzeba dosyć dużo zawracać, kręcić i tak dalej, chociaż tam jeszcze, jeszcze gorsze były, bo dosłownie po dwadzieścia trzydzieści arów kawałeczki. Pokażę wam, jak mi idzie orka M T Z-em dziesięć dwadzieścia pięć i pługami obracanymi duro trójeczkami. Więc zaczynamy. Sorki, może słabo słychać, wiadomo, ruska machina. No, kurde, gdzieś obroty mam trochę na pompie za wysokie. Muszę zobaczyć dlaczego. Więc zaczynamy. Idzie bez trzymanki. Jakieś dziewięć na godzinę mniej więcej.
Dobra, dzisiaj tak króciutko. Jutro może postaram się nagrać coś więcej, bo pewnie będę jeszcze trochę rył. Także zapraszam do oglądania i pozdrawiam.